Cześć na kanale Weronika Rządzi. Dzisiaj będziemy robić bułeczki z czekoladą. Jest potrzebna i białko. I jak ktoś y, chce tak skleić, to też widelczyk i jakaś forma z takim czymś. I ciasto francuskie. Zwijemy ciasto francuskie. Jak jest rozłożony, to teraz najważniejsza rzecz, czyli odwracamy do góry nogami najfajniejsza część, papier ściągamy. Teraz kroimy. Może widzimy się, jak będą wycięte. Już są wycięte, teraz te. Teraz damy czekolady. Czekolady. Yummy, ami. Ja wam na jednym, jak to zrobić, bo no. To odłożę. I teraz białko. Wcieramy boki. Pych. Teraz przykrywamy. Widelczykiem robimy takie rzeczy. I gotowe serducho. Jak wszystkie będą gotowe, to wtedy damy na blachę na dwieście stopni dwadzieścia minut. To widzimy się, jak wszystkie będą gotowe. Już są upieczone. Teraz test. Najważniejszy. Biorę tego. Dobra. Pa, pa, widzimy się na następnym odcinku.